A cup of coffee
Dzień dobry Państwu, w imieniu własnym, które brzmi Krzysztof Szubzda, i w imieniu Książnicy Podlaskiej zapraszam do pierwszej zabawy literackiej, którą roboczo nazwałem Trześcianka. Ale nie mam nic przeciwko, żeby to była oficjalna nazwa tej zabawy. O co w niej chodzi? Otóż, za każdym razem, kiedy spotkamy jakiegoś obcokrajowca, lubimy się nad nim poznęcać, lubimy go troszeczkę potorturować i kazać mu powtórzyć zdanie w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Obcokrajowiec męczy się, łamie sobie zęby, język, gardło, wreszcie dochodzi do wniosku, koniec z polszczyzną, nie uczę się tego strasznego języka. To pierwszy skutek tej zabawy, a drugi skutek tej zabawy jest taki, że Szczebrzeszyn staje się bardzo, bardzo popularny wśród obcokrajowców i nie tylko. Doszło już nawet do tego, że od paru lat w centrum Szczebrzeszyna stoi prawdziwy pomnik chrząszcza, który tam sobie brzmi. Pomyślałem sobie, co by się stało, gdybyśmy wzięli podlaską nazwę miejscowości, która też trochę chrzęści, trochę trzeszczy w swojej nazwie, a nie brakuje u nas takich, od choćby Choroszcz, od choćby Barszczewo, albo właśnie tytułowa Trześcianka, albo Krukowszczyzna też jest dosyć ambitna do wymówienia dla kogoś z zagranicy. I żebyśmy się poznęcali naszymi podlaskimi nazwami nad jakimś Bogu ducha winnym Niemcem, Czechem, Słowakiem, Szwedem lub Francuzem, który porwał się na naukę naszego języka. Więc znajdźmy taką nazwę. Drugi punkt, znajdźmy też nazwę jakiegoś chrząszcza, chrabąszcza, owada, insekta. Zapewniam Państwu, że nazwy polskich robali to jest nieprzebrane, fantastyczne źródło cudownej polszczyzny. I na bazie tego tongue twistera w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie spróbujmy ułożyć jakiś podlaski tongue twister, który nam powie, co się dzieje w Choroszczy, w Barszczewie, na przykład w Osowcu zgrzytnica rzęzi w Pokrowcu. Ambitne, trudne do wymówienia. Myślę, że też nie jeden obcokrajowiec miałby problem z wymówieniem, że koło Trześcianki zmorsznik żre meblościanki, <laughs> albo w Leszczanach spuszczel śpiewa w Bukszpanach. To są autentyczne nazwy podlaskich miejscowości, o czym wiemy, i autentyczne nazwy różnych robali, chrząszczy, insektów, o czym może nie wiemy, ale wkrótce je poznamy. Drodzy Państwo, zapraszam, na dole pod filmem wpisujemy najciekawsze, najfajniejsze podlaskie tongue twistery. Ja obiecuję, że wszystkie z wypiekami na twarzy przeczytam, a nawet spróbuję powtórzyć i powiedzieć i przećwiczyć swój język, gardło i zęby. I obiecuję, że razem z Książnicą Podlaską nagrodzimy, no właśnie, nagrodzimy tych, którzy się najlepiej bawią, bo to nie jest konkurs, to nie są wyścigi, to nie są zawody literackie, to są zabawy literackie, dlatego będziemy nagradzać nie tych, którzy najlepiej piszą, ale tych, którzy się najlepiej bawią. 3, 2, 1, 0, start. Zapraszam do pierwszej zabawy.
and decide that I am bored. I check my email and I decide to answer later.